Razem z nami Klaudia Wiśniowska. Już nie uciekniesz ze studia, zostałaś zapowiedziana. I twoja sztuka, czyli prognoza pogody.
Witajcie, dzień dobry. Tak, w tej prognozie, no niestety od początku e, grudnia, no w zasadzie może nie od stricte od początku grudnia, ale powiedziałabym w sumie, że a może jednak tak, e, no doszukujemy się <laughs> tych zimowych akcentów. Tak nie mogę się zdecydować z tego względu, że ta zima w tym roku zrobiła taki falstart, przez to te miesiące tak się zaziębiły i w zasadzie nie wiadomo, w którym jesteśmy i w jakim czasie i w jakim oknie pogodowym.
No fu.
Jutro znów bardziej jesień, potem znów bardziej wiosna, a im bliżej do kalendarzowej e, zimy, tym mniej jednak na mapie tych zimowych akcentów na Mazowszu.
Naprawdę.
Ojej, no to myślę, że w takim razie te kolejne dni, jeżeli czekasz na bardziej wiosenne i jesienne akcenty jeszcze w tym roku, to cię nie rozczarują, bo od środy kolejne ocieplenie za sprawą napływu kolejnych to bardzo ciepłych jak na grudzień mas powietrza z południa, ale zanim, no to od kilku dni jak się tutaj spotykamy, to ja staram się usilnie znaleźć jednak te miejsca z zimowym krajobrazem i dziś mamy kolejny, bo w weekend odwiedzaliśmy przeróżne części południa Polski. No i tutaj mamy Szczyrk i dokładnie Małe Skrzyczne. Jak widać śniegu jak na lekarstwo.
Mało śniegu. No, mało.
Obok, obok dokładnie. I y, też oprócz Jurgowa z okolic Bukowiny i Białki Tatrzańskiej i tam po prostu tego śniegu było co niemiara i narciarzy również.
Mhm.
E, właśnie myślę, że takie zestawienie pokazuje, że nawet w górach, nawet na południu Polski, no mimo to, że mamy grudzień, to wcale nie jest to gwarancją, że pojedziemy w góry i śnieg będzie. W Beskidach, jak widać, no nie za wiele. Przynajmniej na razie, no na razie nie widać w ogóle absolutnie śniegu, powiem szczerze, do Wigilii samej. Jeśli chodzi o jakieś takie większe ochłodzenie, to wraz na, ze świętami Bożego Narodzenia w pierwszy i drugi dzień świąt, ale też tak nie za wiele. Zerknijmy na nadchodzącą dobę najpierw, bo tutaj faktycznie pierwszy od tygodnia, jak nie od dwóch tygodni, jakiś niewielki akcent zimowy nam się pojawia w postaci lokalnie ujemnej temperatury, ale to jest taki minimalny. Przy takiej temperaturze lokalnie te mgły mogą być marznące, więc warunki na drogach też mogą być utrudnione. A jeśli chodzi o wtorkowy poranek, to mgły pozostaną. Skoro wywołałam to pytanie do tablicy, mimo tego, że znajdujemy się pod układem barycznym wysokiego ciśnienia z nad Bałkanów, no i wyż powinien przynosić spokojną, słoneczną pogodę, no to właśnie jesienno-zimowe wyże mają to do siebie, że tak troszeczkę są takie zgniłe i mimo tego, że nie pada, to są chmury.
A, on tam
Jeśli chodzi...
Tak.
sto na sto.
Wspaniale się wtedy czuję, naprawdę.
Także no niestety jutro słońce, w, w słońce, <laughs> no ale tak, no jutro, jutro wschód prognozowany jest na godzinę siódmą trzydzieści dziewięć, ale ze względu na te niskie chmury raczej tego słońca o poranku nie
Mhm.
Czyli nie wstajemy jutro.
zobaczysz, ale mam nadzieję, tak, ale mam nadzieję, że i tak miło i, i wy, i państwo pomyślicie o pogodynkach z T V P trzy Warszawa.
Pięknie dziękujemy.
W <laughs> metrach od środy kolejne ocieplenie.
Mhm. I o tym też będziemy mówić.
Oficjalnie zostałam wywołana do tablicy, no to nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zameldować się na pogodowym posterunku. Klaudia Wiśniowska, witam ponownie.
W trakcie nadchodzącej doby nie za wiele zmian nas czeka w pogodzie. Dlaczego? Dlatego, że na przykład wczoraj umocnił się bardzo układ baryczny wysokiego ciśnienia z nad Bałkanów. No i to zapewnia taką kontynuację stabilizacji w pogodzie właśnie. Co prawda wyż z reguły kojarzy się ze słońcem, z pięknym, bezchmurnym niebem. Na to też przyjdzie czas w tym tygodniu, ale jeszcze nie jutro. Jutro tak bardziej zgniły wyż od samego rana nam się zadomowi na pogodowej mapie, za oknem dosłownie zresztą, czyli to, co typowe dla jesieni, dla wczesnej zimy w pogodzie. Natomiast będzie sucho, nigdzie nie prognozujemy opadów. Kolejny dzień bez deszczu. O śniegu w ogóle nie wspominam, bo tego śniegu absolutnie i w tej długoterminowej prognozie nie widać. O poranku całkowicie pochmurna aura, no i na krańcach wschodnich, północnych, w centrum również mglisto. Te mgły i silne zamglenia będą zasłaniać niebo. Ciśnienie stabilne. To jest bardzo dobra informacja. tysiąc dziesięć hektopaskali o godzinie dwunastej, więc w zasadzie nie powinno to wpłynąć na zmiany w samopoczuciu, a słaby wiatr również nie da się we znaki. E, obecnie zresztą od kilku dni mamy trochę wyższą temperaturę odczuwalną od tej, którą wskazują termometry, więc ze względu na słaby wiatr jutro również będzie ciut cieplej niż na termometrach. A na termometrach no jeszcze jutro tak nie za bardzo ciekawie i trochę chłodniej niż w minionych dniach. Zerknijmy sobie na popołudniowo ciepłe jak na grudzień. Drugą połowę grudnia rozpoczęliśmy, a od środy kolejne ocieplenie. Jeden stopień w Ostrołęce, dwójka w Ciechanowie jutro, trójka w Płocku, na ziemi siedleckiej i radomskiej, maksymalnie cztery stopnie w stolicy. Po południu jest szansa na rozpogodzenia. W pasie od Ciechanowa po Płock w tych chmurach zrobią się takie dziury, no i powinno wyjrzeć słońce. Teraz o pogodzie to wszystko, a z prognozą na kolejne dni wracam niebawem i tam więcej słońca i więcej stopni na termometrach, ale śniegu dalej brak.